Panowie, dobry wieczór. Sigma, siadaj. Wiesz co? Spieszy mi się. Nie, nie spieszy ci się. Siadaj. Dobry wieczór, Mireczek. Jak życie?
Siedzimy sobie, wódeczka, tylko ten...
Szefie, słuchaj, jaka akcja, podchodzę do laski, trzymam ramę, walę lustro, nega, wiadomo. Puas? <laughs> Nic nie wiadomo, kolego. Bredzisz jak potłuczony. Kubuś, a ty jak tam? Dalej maksujesz, grindujesz? A co ty? Przyszedłeś tutaj? Z tym puasem?
No właśnie nie wiemy, o chuj tu chodzi.
Szefie, ja się przedstawię. Alfa z Mokotowa. Przecież to widać od razu. Ale tak. Ale najpierw napiłbym się herbatki. Herbatki czarnej, bez żadnych dodatków. Czarnej, blackpillowej herbatki, powiedziałem. Prawo Pascala. Kto żre kopium, zapierdala. Coś ci powiem. Pułasie. Z Piździchowa. Twoje pajacowanie to czyste kopium. Ale szefie, 1000 podejść i 10 numerów. Jak twoje pajacowanie to czyste kopium. Rozumiesz? Pułasie zasrany? Dareczku, herbata. Twoje spermiarstwo psuje rynek i wybija ego Julek w kosmos. Przychodzisz tutaj sprzedawać kursy pua porządnym mirasom? Ty złodzieju pierdolony. Przychodzisz tutaj z Sigmą, który grinduje? Teraz powinienem dać cię na czarną listę. I nikt nic nie powie. A wiesz dlaczego? Ale szefie, to potrzebna wiedza, wystarczy chcieć. Nikt od ciebie, kurwo, nic nie kupi. Przepraszam. Siadaj, Sigma. Hamuj mindset. Siadaj. A ty, kurwo, wstajesz i wypierdalasz na zawsze z tagu. I nie robisz żadnych cold approachów, ani spermienia do laseczek. Ładnie dziś wyglądasz, daj mi numer. Bardzo panią proszę. Czy ty też jesteś w tym klubie? Daj mi numer. Hej, wpadłaś mi w oko, daj mi numer. I żadnej Polce nie będziesz dawał atencji. Ani drinków darmowych, ani podbijał ego, ani się ślinił do dupeczek. Zero spermienia, chamie pierdolony. I masz wyrzucić z głowy dupeczki. A twoja psychika ma być zimna. I twarda. Jak mój No, ale ramy trzeba trzymać, szefie. Powiedz jeszcze jedno słowo, a cię zajebie. Tu i teraz.